Z 5K trzeba nastrzelać? No, wiesz, 5K nastrzelać, pytanie jeszcze do kogo strzelasz, do jakich tierów, z jakiego dystansu i tak dalej, więc siema Xbion, dzień dobry. Aha, bo to faktycznie o ruskie Chiny pytałeś, tak, gwardzista, to gwardzista jest spoko opcją, no. Wiesz, dobrze misję jest zrobić na przykład tymi premkami, jak się ma, z tego względu, że premka po prostu też odrobi trochę strat, nie? Z nadużywania golda i tak dalej. Co to za nowy wynalazek piątego tieru 2G? A jakiś czołg zapchaj dziurę. Nie mieli co wymyśleć, to sobie coś wymyślili. VK65. <laughs> Czołg do paczek, bez kitu. Komu to potrzebne, dokładnie. Komu to potrzebne? The Ace of Spades. Dobra, nie zdążę już przejechać. Ej, Emila spenuje z hita w wieżę, nie? Zakładając, że trafię.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
<laughs> I z 5. Pamiętajcie, że ty zawsze w pierwszej kolejności eliminować najgroźniejszego przeciwnika.
Weszło jak w masło.
Ej, ile ja średnio? 400 walę, nie? Po losowaniach tego nie widać.
To musiał poczuć.
Serio, nie? Nie będę miał tutaj ani jednej pestki, w której zobaczycie czwórkę z przodu. O! <laughs> Było.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
<laughs> 399. 420. Kick it!
Pojazd przeciwnika zniszczony. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Trochę się chamsko wcisnąłem przed tego SU, ale gonię damaż. Czekamy na 5 z przodu, no. Na bank zobaczysz. Ja chyba MK będzie, ja. Wstowej zesrałeś się.
Dostaliśmy w ciało!
O, pogąsi. Kurwa, tak mocno wciskam W, że mi środkowy palec lewej dłoni drętwieje. Jaki stadion, Ligo? To nie jest stadion, to jest hala widowiskowa Spodek. Widowiskowo-sportowa, o tak to się nazywa fachowo.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Jednego mniej. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Beastie Boys. Aj, nie dali, nie. Nie dali. Cieszę się, że tylko palec. <laughs> Właśnie to jest smutek, że przy takim czołgu to tylko palec może dyrgnąć. Se jaja robicie, nie? <laughs> Naprawdę? <laughs> Naprawdę to jest MK? <laughs> Przecież wcześniejsze bitwy były lepsze, te na dychach na przykład w Mieście Duchów, nie? <laughs> No to nie pozostaje nic innego, jak pozdrowić tutaj w imieniu całego Twitcha YouTube i wrzuci się bitwę na YouTube. Drogi YouTube, jeśli nie byliście na moim Twitchu, to zapraszam na Twitcha, gdzie średnio 3 dni w tygodniu streamuję. Link w opisie.